No zobacz, chciałem sobie doładować magnesiki, żeby tam dynamikę poprawić, a tu taki myk. Z racji na to, że przetwornik został zbudowany w Chinach, to po prostu magnes się sam wyjął. A jeżeli magnes się sam wyjął, wyciągnięty magnesem, to wtedy on już nie działa i ta struna nie będzie grała. Nie gra. A sąsiednia już gra. Razem obydwa te przetworniki. No, jeszcze ten trochę gra, ale też jest za słabo. No zobaczymy, czy to się da jakoś bez rozbierania gitary ogarnąć. Jak to zrobić? Spróbuję tutaj dać troszeczkę cyjanopanu i zobaczymy. Tak, żeby nie wyciapać obudowy. Nie wiem, czy tam coś poleciało, czy nie. No chyba tak, chyba się trzyma. Chyba się trzyma. No i teraz zobaczmy, jak to będzie grało z tym magnesem. Elegancko. No tu w dole teraz słabo słychać, bo to nie chciało mi się podłączać wzmacniacza basowego, to gram na wzmacniaczu gitarowym, a to jest gitara barytonowa spuszczana aż do G. No więc to się w dole nie wychodzi na nagraniu, to dobrze. Ale przynajmniej pick-up gra.
Zobaczmy teraz, czy się ten przetwornik, czy się ten magnesik przykleił. O! No! Siedzi! Nie odpada. Jakoś mi ten gryfowy przetwornik cicho gra. Chciałem go doładować. I razem obydwa te gra. Ale z Chin.